Cześć kochani, witajcie serdecznie. To takie bardzo spontaniczne nagranie, ponieważ sytuacja wydarzyła się kilkanaście minut temu. No i czuję się zobligowany po prostu zrobić to nagranie standardowo ku przestrodze. Otóż wracam sobie elegancko z centrum krwiodawstwa po oddaniu krwi. Zakładam słuchawki, bo miałem tam parę połączeń do, do, do wykonania, parę osób trzeba było obdzwonić jeszcze. No i wsiadam sobie do samochodu, zakładam słuchawy, wykonuję jedno połączenie. W przerwie między połączeniem a połączeniem wpada numer, dzwoni do mnie, komórkowy. No i dobra, odbieram. Dzwoni pani, przedstawia się. Ja pomijam to, że ona ni- o nic mnie nie pyta, czy w ogóle rozmawia z właściwą osobą, czy ja w ogóle jestem tym, z kim ona powinna rozmawiać, czy to w ogóle ona do takiej firmy się dodzwoniła, jak się chciała dodzwonić. I nie chciałbym przytaczać nazwy firmy, ponieważ nie chcę robić tej firmie złego P R-u, zaraz wyjaśnię dlaczego. Natomiast powiedzmy, że była to firma związana ze sprzedażą, e, konkretnie z szkoleniami, z usługami rozwojowymi dla sprzedaży, czyli moja bezpośrednia konkurencja. No i ja zadaję tej pani, po jej tam parosekundowym monologu, zadaję jej pytanie, a czy pani wie, do kogo w ogóle pani się dodzwoniła? Na co pani do mnie odpowiada, że nie wie. I ja mówię, no okej. Ja mówię, czyli chce mi pani wysłać materiały, nie będąc przygotowaną, czy ja w ogóle jestem dla pani klientem, czy w ogóle jestem, mieszczę się w waszym targecie. Na co kobieta do mnie, no że wie pan co, ja mam taką politykę, że ja nie, nie sprawdzam, bo ja nie muszę, bo mi się to sprawdza i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, proszę pani, ja mówię, ale jeżeli chce pani kupić moją uwagę, co może pani najcenniejszego w tym momencie kupić, ja mówię, to powinna pani również wykonać ukłon w moją stronę i w jakikolwiek sposób przygotować się do tej rozmowy. Czyli, bo gdyby pani się przygotowała, to wiedziałaby pani, że po pierwsze jesteście moją bezpośrednią konkurencją i ja bardzo się cieszę, że dbacie o konkurencję i chcecie ich rozwijać. Natomiast moim zdaniem to, co pani robi, to jest zła praktyka i ja tej praktyki nie będę wspierał, nie będę popierał, nawet ja nie chcę nawet widzieć tych waszych materiałów. I może to jest swego rodzaju jakiś lead magnet, że wiecie, obdzwanianie po prostu szczapy, jak idzie, tak, my chcemy, wysyłamy, później trafiam na listę mailingową, później spamują mnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w mojej głowie rodzi się jedno pytanie, czy, czy, czy po takiej rozmowie, czy po takim warsztacie yy, sprzedażowym, nazwijmy to, czy ja w ogóle chcę te materiały zobaczyć, dlatego że mm, jeżeli reprezentujesz jakąś firmę i sam y, ich usługę świadczysz w pewien sposób źle, no to jaką wartość może dać ta firma? To jest takie coś, co się rodzi w mojej głowie, dlatego to nagranie jest takie trochę ku przestrodze i ku temu, żebyśmy, bo, bo oczywiście ja tej pani tam drugi raz to powiedziałem, co, no co pani, że nie, jej się to sprawdza, ona obdzwania, jak idzie z czapy, ja mówię, dobra, no nawet mi się już nie chciało z nią gadać, życzyłem jej tylko najlepszego dnia w życiu i do usłyszenia, cześć. A, no a co jeszcze ona w ogóle się pożegnała z mną, do widzenia, no to, to już macie mniej więcej przekrój tego warsztatu, użyła kilkunastu sformułowań, których nie powinna, kilku słów pułapek, sama pokazała mi brak zainteresowania. Jeżeli oczywiście chcecie, żebym pomógł Wam wprawić Was w dobre rozmowy sprzedażowe, żeby te rozmowy wyglądały jak, miały jakość, a nie wyglądały jakość, czyli nie idziemy na ilość, idziemy na jakość. Ponieważ jeżeli raz spalisz leada, ten lead może już do Ciebie nigdy nie wrócić i ja nie chciałbym robić tamtej firmie złego P R-u i dlatego mm, nie będę przytaczał nazwy tej firmy, bo być może właściciel outsourcuje swoją sprzedaż, natomiast sprzedaż, no to telefonowanie. Natomiast jeżeli to robi, to też zachęcam go do tego, jeżeli obejrzy oczywiście to nagranie, żeby zweryfikował, jak robią to ci ludzie, ponieważ on w ten sposób może również tracić swoich potencjalnych klientów. Jak zwykle musiałem wylać jakąś negatywną praktykę na rynku. Tyle w tym nagraniu, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!